Witam panie i panowie, solvidro z tej strony waszych ekranów i witam was w kolejnym trzynastym już odcinku A Plague Tale Innocence. W ostatnim odcinku trochę sporo się zadziało. Najważniejsze dwie informacje to takie, że udało nam się wreszcie uzyskać lekarstwo. Mm, przynajmniej na to wygląda, na całą tą plagę. I udało nam się podać to lekarstwo Hugo. Problem w tym, że niestety Hugo zwiał.
T'arrêtes pas. Continue. Hugo!
I nie mamy bladego pojęcia, gdzie jest. A misja jest ewidentnie już mocno zmęczona po poszukiwaniach.
Où est-ce qu'il... Où est-ce qu'il a pu aller? Réfléchis, Amicia. Réfléchis.
Jest załamana, nie mamy bladego pojęcia, gdzie Hugo poszedł.
Qu'est-ce que... Un village? Ici?
Zaraz, czy to nie jest ta wioska, w której byliśmy jakoś w drugim odcinku, gdzie misja zabiła pierwszy raz?
Attendez! Quelqu'un a vu un enfant passer par ici? S'il vous plaît!
Oh, Amicia, ça va mieux? Le petit va bien?
Clairvy? C'est vous? Vous avez vu Hugo?
Tu lui as encore crié dessus.
Non! Non, pas du tout!
Oh, les temps sont trop durs pour se disputer.
Mais on se disputait plus!
Dobrze mi się wydawało.
Amicia, un enfant ne s'enfuit jamais sans raison.
Ouvrez-moi! Je vais le retrouver!
Bien, mais sois prudente.
O, przez chwilę myślałem, że ona jest jak, jakąś zwidą.
Un mauvais vent arrive, Amicia.
Qu'est-ce que... Qu'est-ce qui se passe?
Amicia, t'attendais. Viens avec moi.
Laurentius? C'est vraiment vous?
Où est Hugo?
Il... Il est parti.
Je savais bien que ça arriverait.
Co się dzieje w jej głowie?
Tant j'ai veillé sur lui.
Pourquoi est-il parti d'après toi?
Je sais pas, j'ai... J'ai tout fait pour le protéger. Même... Même des choses horribles.
Il est facile de faire couler le sang, mais aimer, protéger.
Je vais le retrouver.
Alors va, et prie pour qu'il soit encore temps.
Maman, j'ai entendu du bruit dehors.
Hugo, c'est lui. Mère?
Amicia, viens ici.
Oui, mère.
Ton frère est là.
Il va bien?
S'il est revenu, c'est qu'il ne va pas bien.
Mais pourtant, j'ai tout fait.
Tu lui as caché la vérité.
Mais...
Ses émotions, Amicia, je t'avais prévenu.
Laissez-moi le voir.
Il ne souhaite pas te voir.
Avec qui tu parles, maman?
Je dois le voir.
Il n'a plus besoin de toi.
C'est faux.
Ah, alors vas-y, vois par toi-même.
Dobrze mi się... No, pierwsza myśl moja była taka, że to jest, że to się dzieje w jej głowie, ale potem mówię nie, no może faktycznie dotarliśmy do tej wioski, tylko z drugiego końca, z który, którego wcześniej nie widzieliśmy. Ale no, Laurentius... Nawet jeżeli Laurentius by żył i nawet jeżeli Laurentius byłby w jakimś domu niedaleko wioski, to na pewno mamusia nie, tak po prostu nie uciekła.
Hugo, tu vas bien?
Non.
Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi tu es parti?
Pourquoi tu m'as pas dit que maman était en vie?
Hugo, c'était pour ton bien.
C'est pas vrai, tu voulais pas que je le sache.
Ne dis pas ça.
T'es jalouse! Jalouse! Laisse-moi!
Non, non!
Okej?
Oh, Hugo,
A, ona upadła i się walnęła w głowę.
où es-tu?
Miała koszmar, no właśnie, przecież my tamtędy szliśmy.
S'il vous plaît!
Co się dzieje się?
C'est lui?
Rentrez chez moi.
Hugo!
Je veux partir!
Il est là! Oh, merci.
Arrête de gueuler. Elle est où ta sœur? C'est quoi?
Tutaj!
Alors vous étiez cachés.
Fuck. Zapomniałem, że nie trzeba przeładowywać.
Je suis là! Tout va bien, Hugo, c'est fini. Eh, est-ce que ça va? Ils t'ont pas fait mal?
Non.
Mais pourquoi tu es parti comme ça?
J'ai rêvé de maman. Elle m'appelait.
Tu as dû faire un cauchemar, c'est tout.
J'ai vraiment cru que c'était elle. Elle avait mal et...
Elle ne souffre plus là où elle est. On en a déjà parlé.
Mais...
Elle est partie, Hugo. Tu dois l'accepter. Rentrons.
D'accord.
On doit retrouver le château.
Hmm. Ciekawe. Jak na razie nic się specjalnego nie dzieje. Po prostu biegniemy przed siebie. Zaraz, zaraz, zaraz. Jeżeli jesteśmy tak blisko zamku...
Maman? Amicia, c'est maman!
Quoi?
Ça vient de là-bas! Faut y aller!
Non, tu n'y vas pas.
Mais pourquoi? Lâche-moi!
Hugo!
No i znowu.
J'arrive, maman!
Reviens!
A, a, mogę się wrócić? Leży. Jest.
Najwidoczniej nie. Swoją drogą, ogrywałem też jeszcze raz poprzedni odcinek, poprzedni jakby, poprzedni rozdział. I znalazłem miejsce, gdzie można wyjść za mapę. I całkiem śmiesznie to wygląda. Jeżeli będziecie chcieli, to wam, to wam pokażę po ostatnim odcinku. Ale to nadal jest, to nadal coś jest w jej, w jej głowie, bo przecież ich dom nie był tak blisko.
Ah! Non! Non! J'ai besoin de toi, Hugo! C'est pas maman, Hugo! Non, non!
O,
Taisez-vous!
o, aż mnie ciary przechodzą.
Laissez-moi! Je l'ai fait pour lui! Et je vous tuerai encore s'il le fallait! Je vous tuerai tous! Oh non! Pas eux!
Wow.
Non! Hugo, c'est toi?
Quelqu'un arrive.
C'est moi, Hugo!
Maman, c'est toi?
Ne bouge pas! J'arrive! Dégagez de mon chemin! Laissez-moi passer! Hugo!
Qu'est-ce que tu fais là?
Viens! Non! Pas Nicolas!
Ce n'est pas un endroit pour un
Ne touchez pas! Non!
Où est ta sœur?
Hugo! Va-t'en! Éloigne-toi de lui!
Ma sœur?
Tak się boję tam podejść, bo nie wiem, czy one mnie nie zeżrą.
Hugo! Hugo, non! Ils vont... Ils vont te... Non!
To jest jej koszmar jakiś po prostu. Kolejny super krótki odcinek. Ten nie trwał chyba więcej niż dziesięć minut. Chcecie mi powiedzieć, że on tak naprawdę nie zwiał?
C'est fini.
Ej, zabiłem go przecież! A nie, dobra, zwiał.
Je peux aller la voir maintenant?
C'est le grand inquisiteur qui décide.
Mais vous avez dit que...
Ce que je dis n'a pas d'importance. Seul compte la parole du grand inquisiteur.
Mmm.
Mais ne t'inquiète pas, tu comptes vraiment beaucoup pour lui.
O, szczurek.
Będziemy grać... O, można grać Hugo!
Il m'a fait mal. Je dois trouver maman.
Okej! I to już jest rozdział czternasty, a więc jesteśmy coraz bliżej... Coraz bliżej końca. No cóż, <laughs> muszę przyznać, że nie planowałem absolutnie tak krótkiego, tak krótkiego odcinka, szczególnie, że ten odcinek pójdzie w piątek, więc raczej w piątek, no to można sobie, o ile się nie ma żadnych planów, no to raczej piątek, początek weekendu, można sobie usiąść, obejrzeć coś dłuższego, jeżeli ma się ochotę. Dlatego nie planowałem absolutnie, żeby ten odcinek miał jakieś chyba dziesięć czy do piętnastu minut max. E, był to na pewno kompletna, kompletna roller, komple-, kompletny roller coaster emocjonalny. E, w ogóle nie wiedziałem, najpierw, najpierw myślałem, że to jest prawdziwe, że to się dzieje naprawdę, potem myślałem, że to jest w jej głowie, potem, że znowu to jest prawdziwe, potem, że znowu to się dzieje w jej głowie. Koniec końców nie mam bladego pojęcia, wydaje mi się, że to się działo mimo wszystko cały czas w jej głowie. Ale nie mam, ale nie wiem. Nie wiem, ta ostatnia scena naprawdę mnie z... ogłupiła. Nie mam bladego pojęcia, czy on faktycznie był otoczony przez całą armię szczurów i zdecydował się pójść z tym całym magistrem, czy to jest wszystko ona sobie wyobraziła, albo miała jakąś wizję w ogóle. E, no cóż, dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Pewnie już zostały nam cztery odcinki do końca, więc zapewne niedługo się dowiemy. E, I z mojej strony to wszystko w, na ten odcinek, wszystko na dzisiaj, także dajcie, dajcie znać, co jak na razie sądzicie o tej, e, o tej serii, no i jak, bo już możemy zacząć o tym mówić, jak według was się skończy. Oczywiście, jeżeli sami graliście albo widzieliście już e, u kogoś innego tą taką serię, mm, wszystkie odcinki do samego końca, no to proszę nie spoilerujcie, ale jeżeli nie wiecie, a macie jakieś swoje pomysły, jakieś teorie, jak się cała ta historia skończy, no to oczywiście zostawcie je w komentarzach pod tym filmem. Także cóż, jeszcze raz z mojej strony to wszystko. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.